I ten już rzęziła, już po prostu ten dogorywało to w środku w niej, ten ostatni, który już nie mógł. I w pewnym momencie, już przed taką samą agonią, jak to nieraz zwierzę jeszcze chcecie ugryźć, i nagle było takie słowa: ja bym cię dawno zabił, sku, ale ona cię ochrania. Wiecie, kto jest ona? Matka Najświętsza. Ja bym cię dawno zabił, ty sku, ale ona cię ochrania. I w tym momencie wyszedł. Słuchajcie, ja siadłem, ja zacząłem płakać. Ja dopiero uzmysłowiłem sobie, co on do mnie powiedział. I to ja dawałem przykład, że szatan nie chce, ale Bóg mu go zmusza, żeby mi coś powiedzieć. Ja tak sobie siadłem i mówię, kim ja jestem? Że ona mnie ochrania. Przecież wiem, że on mnie na pył zmiażdżył, ale ona cię ochrania. I tylko daję wam przykład, żebyście wiedzieli, dlaczego chcę o tym teraz mówić od tej drugiej strony. Co szatan mówił w czasie